Dobra widzowie, nie oszukujmy się, nowa zdolność czapko trampoliny jest ultra wyhypowana w Stumble Guys. Jasne, ktoś może powiedzieć, że nawet jest przehajpowana, ale ja uważam to za najlepszy zakup. Chciałem powiedzieć, że w tym roku, ale problem jest taki, że rok się niedawno zaczął. Oj dobra, każdy wie, o co chodzi. Serio, ja jestem z tej czapki dużo bardziej zadowolony niż z innych zdolności Bobo Long. I tak, w odcinku na kanale Abra Game, poza tym, że oczywiście kupiłem tą zdolność, no to też ona już jest wymaksowana i serio chyba działa lepiej niż to było na becie, ale mogę się mylić, może jest taka sama, tylko po prostu używam jej lepiej niż wcześniej. Grałem już oczywiście rankingówki z tą czapką, czy nawet wczoraj sprawdziliśmy właśnie tą czapkę na trybie kreatywnym. Fajna skórka ze Stumble Passa, ale dopiero dzisiaj, kiedy mam tą zdolność wymaksowaną, to zrobię prawdziwe testy. Chciałbym powiedzieć, że z czempionami, ale jeszcze nikt w Polsce czempiona nie ma, kiedy ja to nagrywam. I oczywiście, jeżeli kupujesz właśnie tą nową zdolność czapki, albo taką ofertę za pięć złotych, czy inne zdolności jak skok, czy teraz jest chyba jeszcze splunięcie. Oj dobra, nie powinienem o tym wspominać, ale powiem, tak, mamy nową tabelkę, wpisuj kod abra, ale raz na tydzień, to jest ultra ważne, raz na siedem dni. Kod abra musi być wpisany. Niestety, ale spadliśmy na piąte miejsce na świecie z kodem, a byliśmy już na trzecim. Dlatego powiedz o kodzie abra swojemu znajomemu. W tym momencie przygotowałem dla was coś tak grubego, że naprawdę głowa mała. Mamy oczywiście najlepszych graczy Polski, mamy tutaj mnóstwo widzów i naczelnego bambika Abera Lele. Natomiast nie uwierzycie, w co zaraz zagramy. Szybko piszcie komentarze, szybko piszcie komentarze. Jak subskrybujesz kanał z dzwoneczkiem i dobrze napisałeś, to dam ci serducho w komentarzu. A, Endlessik, blog nasz Endless, gdzie jest dwanaście osób z Abra Team! I wy też możecie być w Abra Team, oczywiście używając kodu Abra w sklepie. No albo mając na przykład jakiś ciuszek z W W W Abrety. I słuchajcie, moim zadaniem jest tutaj grać tylko i wyłącznie z czapą. Tak, chłopaki oczywiście będą chcieli mnie na pewno złomować. Mamy tutaj najlepszych polskich graczy, którzy nie wytrzymają bez spocenia, ale mamy też na pewno takich, którzy być może będą chętni, aby wziąć udział w naszym fajnym, jakby oni w sumie nawet nie wiedzą, ale challenge'u pod tytułem Przeskakuj jak najwięcej na czapce trampolinie się da. Challenge. <laughs> Dobra, oczywiście mamy też inne rzeczy, jak chociażby, nie wiem, emotka skoku i tak dalej, i tak dalej, ale ja nie będę tutaj żadnego, słuchajcie, z chłopaków klepał. Chociaż oni właśnie próbują to robić. <laughs> iks de. Dobra, jestem po prostu ultra ciekaw, ile wytrzymamy, słuchajcie, fal. No właśnie, z ludźmi, którzy... którym bardzo zależy, żeby mnie wyjaśnić. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę im bardzo zależy, słuchajcie. Oni sobie za punkt honoru wzięli. Ten mistrz P O sobie wziął chyba za punkt honoru, żeby mnie wyjaśnić. A ja nawet nie próbuję się, słuchajcie, z nim klepać, nie? Dobra, patrzcie to, przeskakuję sobie tutaj trampoliniarzem i serio, ile fal uda nam się zrobić? Ja? Oczywiście. Będę chciał zrobić osobny odcinek z absolutnie naprawdę takimi challenge'ami z czapką, że nie uwierzycie. Serio, nawet nie będę wam teraz mówił, bo to są tak głupie challenge, że Ja nawet nie powinienem próbować tego robić. Serio, nawet nie, nie powinienem próbować wam mówić, że chcę to zrobić. <laughs> Ale naprawdę, subskrybując ten kanał dowiecie się wszystkiego. Tak czy inaczej, słuchajcie, w tym momencie już odpadło troszeczkę osób, ale oczywiście, no tak, wśród nas były boty. Teraz, no tak, żadnych botów, słuchajcie, poza mną oczywiście tutaj nie ma. Mam nadzieję, że już chłopaki nie będą mnie tutaj tak próbować emotkować, a ja oczywiście mam nadzieję, że uda mi się, słuchajcie, dość długo tutaj wytrwać, bo popatrzcie, lecimy. Zaraz na liczniku mamy dwie minutki i naprawdę już w tym momencie wcale nie jest nas aż tak dużo. Dobra, ja sobie przeskakuję oczywiście tyle czapką, ile się da, sami to widzicie i naprawdę to jest mega kozackie. Ten mistrz P O chyba też sobie już delikatnie odpuścił panczowanie mnie, za co bardzo dziękuję, chociaż, chociaż powiem wam, że muszę być czujny, bo ja się jednak trochę go boję. <laughs> Trochę się go, słuchajcie, tutaj cykam. Ej, ale ta trampolina daje taki zapas, jeżeli, słuchajcie, jest wymaksowana, że ty nawet nie dotykasz, tak jak z tym skokiem, e, stopami tej ściany. No teraz skok akurat dotknął, ale kumacie, da się tak właśnie przeskoczyć, żeby nie dotknąć stopami niczego. To tutaj z tą trampoliną jest tak samo. Dobra, ja właśnie sobie, słuchajcie, zrobię to. O kurde, widzieliście to? No, to było trochę niebezpieczne. Tutaj mogliśmy spaść. Tak czy inaczej, słuchajcie, player U J pięć, to ty! Podłoga. Mhm, mhm. cztery K X jest tutaj z nami, więc ja bym się trochę bał, słuchajcie, bo z nim pobiłem mój personalny rekord, co nie? Jeżeli ja używam tylko i wyłącznie, słuchajcie, tych dwóch zdolności, no to się trochę cykam, że może... Że może, słuchajcie, nie uda mi się z nim wygrać. <laughs> X D, ale tutaj, słuchajcie, z tym kotletem, który chyba też kiedyś miał, y, mat-, Mastera to na pewno miał. Nie pamiętam tylko, czy miał czempiona. E, to też z nim wcale nie musi być tak łatwo, co nie? Dobra, słuchajcie, robimy sobie tak, robimy sobie plum! Pa la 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 la, lum, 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 lum. Dobra, i co? Tutaj nie zdążymy, więc emotka skoku musi być grana. Tak, zdecydowanie. Dawaj, dawaj, grab jeden, trzy, trzy, siedem, hopie. Patrzcie, co robimy, nie? Ale pięknie sobie przeskoczyłem. Wow, ale wysoko była ta trampolina, co? Trampoliniarz, Janiarz, Jan! Let's go. Mhm. Jednak się chłop tutaj niecierpliwi trochę. Chyba troszeczkę chce nas wylaminować, a ja bym bardzo nie chciał, żeby on mnie próbował wylaminować, jakby ktoś pytał, co nie? Dobra, przeskoczę sobie tutaj i sobie pochilluję, słuchajcie, bombę, żeby chociaż przez chwilę mieć święty spokój. I teraz ta... O! O! Dobra. Plum, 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 plum. Ej, naprawdę, powiem wam, tak łatwo gra się z tą czapą, że to jest masakra. Ja się nie dziwię, czemu ta zdolność jest tak wyhypowana i nie dziwi mnie w ogóle, czemu w sumie każdy chce ją mieć, jakby i kupuje ją. To jest naprawdę, słuchajcie, strasznie gruba rzecz. Masakra moim zdaniem, masakra, bo ja już pokazywałem, że oczywiście wcale nie trzeba wymaksowywać czapki, żeby ona robiła taką robotę. Ale no ta wymaksowana to już jest zero wysiłku.
O kurde, ty, ej, ale tutaj zażywiłem, no dobrze, że uratowałem. Ale to jest naprawdę, słuchajcie, zero wysiłku, kompletne, słuchajcie, zero wysiłku, bo za każdym razem, jak jej używasz, no o ile jakoś tam krzywo jej nie rzucisz, to, to zawsze wyjdzie, zawsze wyjdzie. To nawet tym skokiem łatwiej się pomylić. Serio, skokiem moim zdaniem łatwiej się pomylić niż tym trampoliniarzem. Dziwne, dziwne, naprawdę, znaczy, w sumie nie dziwne, no. Nie dziwne, właśnie kurde kozackie, jeżeli chodzi o tą właśnie trampolino czapkę, no nie? Dobra, tak czy inaczej, POW! Nie, no chciałem go tylko strollować, słuchajcie, to wiecie, ja wiedziałem, że on się uratuje, spokojna głowa, słuchajcie. Chciałem po prostu się z nim tutaj pobawić. Tak czy inaczej, o, a zróbmy sobie tak. No tak, akurat cza ta czapeczka, piłeczka także jest genialna, ale... No właśnie, wy na pewno wiecie, że ja nie mam takiego mega zaufania co do piłki. Ona... To jest też kwestia aktualizacji. Kiedyś y, bardzo dobrze działała, idealnie przeskakiwałeś, potem był taki update, że no, tak nie za bardzo dawała radę. Potem, słuchajcie, znowu bardzo dobrze sobie działało i dawało radę. A teraz, słuchajcie, była aktualizacja, w której oczywiście czas tej piłki został skrócony, że ona dużo krócej działa, jest wolniejsza i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jest dalej mega dobra, jest mega O P i nie można powiedzieć, że nie, ale bardziej chodzi o to, że ona taka bywa zmienną. Bywa zmienną, ma humorki ta czapka, co nie? A jednak, kurczę, skok, czy, czy słuchajcie, te... Czy ja znowu powiedziałem czapka? Mi chodzi, że cały czas, że humorki ma piłka, jakby co. Yy, a czapka, słuchajcie, czy właśnie ten skok? Nie ma humorków, szkoda, że serwery Stumble Guys mają humorki. Ty, ej, bez kitu! Mamy pięć minut i czterdzieści sekund! I dzieje się coś takiego. Ja rozumiem, że serwery Stumble Guys są mega przeciążone, bo każdy kupuje teraz tą czapę. Mam nadzieję, że z kodem Abra... Ech, co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Nowa zdolność czapki została owiana tym mitem, że ona idealnie się sprawdza na block dashu, no bo przeskakujesz ściany, ja zresztą to pokazywałem, ja zresztą też, no właśnie, trochę tak hypowałem, że ona działa najlepiej na block dashu, ale pokazywałem już też na przykład właśnie na kanale Abra Games, że kurczę, no niekoniecznie tylko na tej mapie się sprawdza. Nawet na Jungle Rollu, nawet na Super Slide'zie, na Lava Land i na każdej innej mapie także ma ogrom sensu. Tutaj, słuchajcie, popatrzcie, mamy Block Dash odnowiony, ale bez zdolności, żadnych. Nie ma zdolności, nie ma to tamto ten tego, a ja gram to po to, żeby oczywiście zesłamować tych chłopaków, tylko że no właśnie, nie ma zdolności, jak ja mam tutaj ugrać? Oj, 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 chłopaki, no nie wywalajcie się tak. Wywalcie mnie, żeby hejterzy powiedzieli, że Abra to bambiniarz Jan. Hmm, w sumie ja też tak uważam, nie tylko hejterzy. Aj, aj, aj. No dobra, dawajcie, gramy, gramy, jeszcze raz gramy. Tutaj serio czapka by się, no moim zdaniem naprawdę przydała, bo ja o tym też już wspominałem, ale naprawdę ta czapka daje dużo fanu z gry, nawet jeżeli nie musisz jej użyć, serio, bo przeskoczyłbyś sobie w jakiś normalny sposób, to po prostu z tą czapką jest fajniej, fajniej, ty masz coś takiego, o, ale se zaraz przeskoczę. Naprawdę, to daje dużo satysfakcji, nie?
Kurczę, bardzo bym chciał, słuchajcie, akurat zagrać takie wydarzenie, tylko że z tą zdolnością właśnie w tym momencie i na przykład tylko robić czapkę. Znaczy, ja i tak będę chciał, słuchajcie, nagrać odcinek, że mogę tylko sejwować i tylko używać czapki, na przykład grając na jednej linii. Albo niekoniecznie na jednej linii, ale z grubsza rozumiecie, po prostu, że challenge nie mogę w żaden, żaden inny sposób, na przykład, o, nie mogę w ten sposób sobie przejść, nie. E, e, e. Albo save it los papitos, albo czapencja. Dajcie znać, czy chcielibyście właśnie taki odcinek, bo moim zdaniem to by było przekozackie. Znaczy, no jeżeli już jest dziura taka, to se mogę przyjść, ale że nie mogę rozłamywać bloków. Kumacie. Chociaż kurczę, to jeszcze grubszy byłby challenge, gdybym nie mógł nawet, słuchajcie, przejść przez taką dziurę. Tylko musiałbym właśnie zrobić tak. No nie, no słuchajcie, to się nie uda, bo jest podwójna ściana, ale rozumiecie, co chcę powiedzieć, nie? Ty, to by było tak dobre, to by było, słuchajcie, tak dobre. Nie no, słuchajcie, okej. Okej, mam plan! Zróbmy challenge, słuchajcie. Zróbmy serio challenge, że nie mogę nic innego robić. Tylko właśnie tą czapę i słuchajcie, save. <laughs> Ja cię kręcę, to będzie niewykonalne, no nie? Znaczy mówię, żeby na odcinku coś takiego zrobić. Osobnym, nie, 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 że w tym momencie. Ale ja naprawdę nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalne. No dobra, jest tutaj, słuchajcie, bajo jajo do wywalenia. Jajcarz Jan. Nie, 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 to jajo, słuchajcie, musi być wyjaśnione, nie? W tym momencie wyjaśniamy. Dawaj, popychamy go, słuchajcie, popychamy go w... O kurde, ty prawie sam siebie popchnąłem w lat. A! Co? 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 Co to była za gra w ogóle? Wow, odłamki do nowego skina Al Rahil i jest to, słuchajcie, legenda. Ej, mega spoko. Akurat nie będę ukrywał, słuchajcie, ale serio, nowa skórka za darmo by mi się mocno przydała. Tego gościa można mieć? Ej, tutaj można mieć origami w tym? O wow, dobra, otwieram tego bok... Wow. Wow, co się stało z tym ekranem? Ej, mi się zepsuł monitor, czy to gra się... Ej, chyba gra się zepsuła. <laughs> Lol, to było bardzo dziwne. Ej, kupuję to jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Aj, duplikat. Dawaj, kupuję to jeszcze raz. Problem jest taki, że ja oczywiście mam już praktycznie wszystkie skórki, więc tutaj szansa na coś jest po prostu nie największa. Ale dawaj, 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 dawaj. Pał! Serio? Dobra, do pięciu razy sztuka. Nie ma to tamto, ten tego. Tak, let's go. Uwaga, uwaga, uwaga. I po... Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, gierkę z trybu kreatywnego i oczywiście gierkę z Przekozacka. Fajnie, że ją sobie odpalamy, bo we wczorajszym odcinku pokazywałem wam, jak działa ta czapeczka nieulepszona i że ona na takich gierkach z trybu kreatywnego, uwaga, też bardzo, ale to bardzo się przydaje. Przynajmniej, uwaga, moim zdaniem, bo może nie każdego zdaniem. Co ja mam tutaj w ogóle zrobić, słuchajcie? Ej, to jest mega dobre pytanie, bo... O kurde. O kurde, poczekaj, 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 czy ja to do, w ogóle dobrze... Ej, nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, ale tym bardziej tutaj czapa może się przydać, ale nie.
Poczekajcie, bo ja na, naprawdę, nie, naprawdę nie wiem, co zrobić. Chwila, momencik, chwila, momencik, co ja mam niby tu odwa- ale tu, tu jest jakaś, nie wiem, trampolina z tyłu? Nie! Ty, co jest? Kompletnie nigdy nie rozumiem takich map. Ty, a może on chce, żebym ja poleciał, słuchajcie, tutaj piłeczką? Ty, ale ja nie wiem, czy dosk- nie, no przecież nie doskoczę w ten sposób. Dobra, czyli w takim razie, słuchajcie, trzeba na pewno tutaj się z tego wybić. Okej, okej, dobra. A czy jak na tym stanę? Nie, to mnie tak nie wybije. Dobra, to mam, słuchajcie, plan. Można by zrobić właśnie w ten sposób. Poczekaj. Pu! Aha. No to jeszcze raz, czyli robię sobie tak. Teraz, słuchajcie, zrobiłbym sobie emotką skoku tutaj, dobra, w porządku. I teraz, no, w jakiś, nie wiem, ty, a mogę na przykład spróbować? <gasps> Mogę spróbować te... Aha, to sobie spróbowałem. Ale tu jest checkpoint, rozumiem. No to patrzcie, właśnie przy pomocy, słuchajcie, trampoliniarza wskakujemy sobie na to, co nie? Teraz podejrzewam, że sobie jakoś zejdziemy po tym. Tutaj byśmy sobie zrobili tak... Ej! Mocne! Ty, naprawdę fajne! Naprawdę, słuchajcie, całkiem spoko pomysł, tylko jak ja mam to... Nie wiem, ta... Kurde, ty! Ej, nie, no nie, nie za bardzo, słuchajcie, kumam zasadę, jakby co mam tutaj odwalić. Ale słuchajcie, może zaraz mi się uda, bo tu, słuchajcie, jest jakaś taka forma trampolinki, więc być może, być może, słuchajcie, dobra, spróbowałbym zrobić tak, tu bym się, słuchajcie, spróbował... Aha, to się odbiłem, nie? Jakby ktoś pytał. To, że oni robią tutaj checkpoint, to jest naprawdę zatrważające moim zdaniem, a ta, dodatkowo, słuchajcie, piłeczka naprawdę krótko trwa. Typu, że serio, ja nie wiem, czy teraz ta czapa, serio, nie jest nawet skuteczniejsza, słuchajcie, niż właśnie... Ty no, ej, ale poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy nie jest skuteczniejsza od piłki. Ale co jest z tą mapą nie tak? Niech idealnie udowodni to, co się dzieje z moim skinem. Dobra, jestem tutaj znowu na tym śmietniku. Tutaj bym spróbował, słuchajcie... Ale widzicie, jakby to, to nie chce tak działać. Jakby, ej, dobra, to jest porąbane jednak. No i dobra, teraz słuchajcie, chwila na zastanowienie się, co ja niby mam tutaj, słuchajcie, takiego odwalić, bo ja i tak, słuchajcie, nie jestem w stanie, nie no, nigdzie tutaj doskoczyć. Ty no, poważnie, ja bym chciał wiedzieć, ja bym po prostu, słuchajcie, potrzebował informacji. No, podejrzewam, że mam doskoczyć, słuchajcie, tutaj, co nie? Ale czy ja jestem w stanie tutaj w ogóle przeżyć? Aha, aha, dobra, wracaj, aha. Aha, aha, aha. Dobra, podejście numer czterdzieści osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć, no nie? Dobra, poczekajcie, przeskoczymy sobie ta... No, ale dlaczego ty nie stajesz na nogach? To, to jest, to jest dość zastanawiające, czemu on od początku nie chciał, słuchajcie. Dobra, okej, dawaj, wybijmy się z tego. Poczekaj, pójdziemy sobie na tą trampolinę i gdzie dalej? Bo ja przecież, słuchajcie, tym środkiem to nigdy w życiu nie przeskoczę. Ale dobra, spróbujmy, słuchajcie, spróbujmy, może wyjdzie, a może nie. Bo właśnie tutaj ta emotka, słuchajcie, czapki może bardzo, bardzo oddać, że spróbujemy to połączyć, popatrzcie. Zrobimy tak, zrobimy teraz... Nie rozumiem nic. Ej, naprawdę, słuchajcie, nic z tego nie rozumiem, poczekaj. Robimy tak, robimy sobie tak, teraz odbijałbym się od tego. Dobra. Okej, spoko, teraz ta czapka naprawdę bardzo, bardzo pomogła. I musimy wybić się z tego. Ja się kręcę, nie no dobra, masakra. Masakra, masakra, masakra. Tutaj mamy, słuchajcie, jakąś instrukcję, ale ja bym, słuchajcie, ją na razie...
Jednak nie mogę jej olać. No to co ja mam? Aha! Nie no, poczekaj. Poczekaj, mam niby przez to wszystko, ale... Ale... Ty, nie, nie, nie wiem. O mygy! Każda mapa, w jaką grałem od was, jest trylion razy lepsza od tej. No przysięgam, słuchajcie, naprawdę przy... Przysięgam. Stanąłem na tym żółtym i mnie spaliło! Nie, nie, wychodzę stąd, serio! Ja chcę grać tylko w mapy od was. Zgłoś poziom, inne opisz poniżej. E, moi, moi widzowie robią lepsze mapy, a nie są w popularnych, pozdro. Nie no, słuchajcie, to, to naprawdę... I wyślij, wyślij. <laughs> Co tu się dzieje? Ponarzekane, ponarzekane, no i super! Dzienna forma narzekania została wyrobiona, a teraz, żeby się trochę odstresować, popatrzcie. Spróbujemy, słuchajcie, zrobić coś, co mi ostatnio nie wyszło, tylko muszę poczekać, słuchajcie, na moją właśnie czapę. Dobra, czyli robię tak, robię tak. Dobra, okej. I oczywiście, czy nas to przyspieszyło? Nie, niekoniecznie. Ale słuchajcie, ja chcę się bawić tą czapką i mam to gdzieś. Będę chciał, słuchajcie, nawet jeżeli tutaj nie wygram, to zobaczyć. Poczekajcie. Czy ja mogę... A, chciałem... <laughs> Co? To nie miało sensu! Chciałem, słuchajcie, wybić się na tej czapce, bo ja wiem, że na super slajdzie ta czapka, słuchajcie, nie ma sensu, ale bo patrzcie, o co chodzi. My jesteśmy mega rozpędzeni, jakby... I ta czapa nas, słuchajcie, spowalnia. Poczekajcie, zaraz spróbuję, zaraz spróbuję tego jeszcze inaczej. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Czyli tak, polećmy tutaj, spróbujmy, słuchajcie, wyskoczyć tutaj, tutaj rzucę. A, widzicie? Niesamowite zwolnienie nas... A czemu jestem na starcie? Aha, no dobra. No to przynajmniej, słuchajcie, możemy się pobawić razem. <laughs> X D! Co jest grane? Ty, a jak na przykład to by się, słuchajcie, przeskoczyło? Patrzcie, mamy cztery sekundy. Ja nie wiem, czy, słuchajcie, nam się uda zdążyć. Uwaga, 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 uwaga. A, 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 nie, <laughs> nie skończyłem! Nie no, widzowie, ale teraz już można by spróbować normalnie zagrać jakąś gierkę i przypadkiem może ją wygrać. No bo wiadomo, zaraz się zbiorą hejterzy, którzy powiedzą, że Abra jest strasznym bambikiem, bo był piętnasty na super slajdzie. O, wow, niesamowite! Dzień jak co dzień! Dobra, ty, a dawaj, ja sobie przeskoczę na przykład tym. Wow, ej, dobra, zabawa tą czapą, wiecie, jest jaka? Taka y, stresująca, na zasadzie, że ja już to mówiłem, ona jest mega satysfakcjonująca, a z drugiej strony ona jest taka, że kurde, ty się stresujesz, oj, czy na pewno dam radę, oj, czy na pewno doskoczę, co nie? Patrzcie, zrobimy właśnie sobie coś takiego. No dobra, tutaj akurat mi wyskoczyło, wyrosło, więc i tak bym nie odpadł, ale yy, fajnie się podskoczyło i to jest bardzo skillowe, mam wrażenie. Pff, ja wiedziałem od początku, pani Kapibaro, co pani próbuje tutaj akurat zmajstrować, więc spokojna głowa, to, to trzeba, trzeba, trzeba uważać na takich graczy, wiadomo, ale od początku wyczuwałem intencje. Dobra, pochilluję sobie chwilę tutaj i zobaczę, gdzie ja mogę właśnie, słuchajcie, przeskoczyć, żeby znowu zrobić jakiegoś trikulca, słuchajcie. Dobra, widzę, że tutaj, no tak, trzeba zdecydowanie. No i tutaj jest ta kapibara nieszczęsna, no nie, więc ja akurat bym uciekł sobie do tej strony. Wiadomo, tutaj mógłbym użyć tarczy, mógłbym, słuchajcie, użyć jakiejś niewidki i na pewno, słuchajcie, to byłaby lepsza decyzja, ale ja chcę się tutaj bawić, słuchajcie. Ja chcę się tutaj bawić, więc dawaj, wyrośnij mi właśnie. O, pu, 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 pu. Dobra, pu, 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 pu.
Dobra, po, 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 po. Dobra, ja nie wiem, ja, ja wyczuwam, słuchajcie, złe intencje u tych wszystkich graczy, więc bo poleciałbym sobie tędy. Ty, nie no, słuchajcie, to się... No ale... No to musi się tak kończyć, kiedy ja ich nie emotkuję. Pamiętajcie, że jak kupujecie czapę, no to tylko z kodem ABRA.